Cześć. Akwarium i jego prawidłowe funkcjonowanie jest uzależnione od prądu. Dopóki jest, wszystko działa. A co jeśli z jakiejś przyczyny dostawa energii elektrycznej zostanie przerwana? Mamy problem. To nie ulega wątpliwości. Ale jak duży? To zależy. Można oczywiście stosować różne U P S-y, przetwornice, zasilacze, ale to po pierwsze dość drogie, po drugie podtrzymuje pracę filtrów powiedzmy na trzydzieści czterdzieści minut maksymalnie, a to nie do końca o to chodzi, bo problem zaczyna się później. Można próbować różnych instalacji z akumulatorami, jakimiś zasilaczami, ale to zajmuje miejsce, jest ciężkie, niewygodne, wymaga dodatkowych instalacji, kosztów. Jeśli ktoś chce, może się w to bawić, ale nie o tym chciałem mówić w tym filmiku. Omówię tu dwa najczęściej występujące warianty. Pierwszy, jeśli jesteś w domu, gdy zabraknie prądu, i drugi, gdy nie macie w domu. Wariant pierwszy, czyli jesteś w domu, jest oczywiście najlepszy. Można powiedzieć, że twoje akwarium jest bezpieczne, nic się nie stanie. Ile czasu może nie być prądu? Godzinę? Dwie? Dobę? Pomijam kwestię oświetlenia, bo to nieistotne. Skupmy się na filtracji i napowietrzaniu, głównie przez ruch tafli wody, czyli tej najskuteczniejszej metodzie napowietrzania. W filtrach żyją bakterie, jak wszyscy wiemy, pożyteczne bakterie pomagające mm, oczyszczać wodę w naszych zbiornikach. Ale żeby żyły, potrzebują przepływu wody przez filtr, ruchu wody. Ile wytrzymają bez tego przepływu, bez pracującego filtru? Dość długo, spokojnie można przyjąć, że dwie, nawet więcej niż dwie godziny. Ja zrobiłem próbę trzygodzinną. Po prostu wyłączyłem filtr rano do karmienia. Później miałem pilny telefon, musiałem wyjść i zwyczajnie zapomniałem włączyć. Wróciłem po trzech godzinach. W moim akwarium trzystulitrowym woda jest dobrze natleniona i czysta. Nie mam też zbyt dużo ryb, bo jest ich raptem dwadzieścia sześć. Filtr na ceramice i gąbce, temperatura dwadzieścia pięć stopni. Według opinii wielu znawców, teoretyków, po takim czasie bakterie powinny umrzeć i przy włączeniu filtra do wody powinna polecieć martwa materia w postaci takiego białego pyłu, osadu czy czegoś takiego. Pod koniec zobaczycie nagranie z momentu, kiedy włączałem filtr. Faktycznie wyleciało nieco takiego białego osadu, takich białych bąbelków powietrza, jakiegoś takiego. Ale chwilę później filtr zaczął normalnie pracować, a osad po prostu zniknął. Nic się nie wydarzyło.
Akwarium zaczęło normalnie funkcjonować, ale nie traktujcie tego jako pewnik, bo mówię, jak było u mnie. Nie dam Wam gwarancji, że za każdym razem będzie tak samo w każdym zbiorniku. Po prostu po tych trzech, trzech godzinach najlepiej jednak filtr wyjąć, przy okazji go wymyć, wyczyścić. Jeśli prądu nie ma ładnych kilka, kilkanaście godzin, zróbcie podmiankę wody. Nawet jeśli dzień wcześniej robiliście podmiankę, zróbcie ją ponownie i zróbcie ją dużą, pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent. Nowa, świeża woda jest dobrze natleniona. Zyskujecie w ten sposób kolejne kilka godzin czasu. Wlejcie wodę chłodniejszą o jeden do dwóch stopnie. Rybom nic się nie stanie, a będzie lepiej natleniona. No i nie karmcie ryb. Wersja druga, wariant drugi. Gdy nie ma Was w domu, na przykład od rana, przychodzicie po pracy i nie ma prądu. Nie wiecie, ile czasu nie ma prądu. Wyjmijcie filtr, jak mówiłem wcześniej, wymyjcie, wyczy-, wyczyśćcie, tu nie ma co ryzykować. I jeśli ryby pływają przy powierzchni wody, czyli tam, gdzie zwykle jest najwięcej tlenu, to zróbcie szybką i dużą podmiankę. To uratuje sytuację. E, problem, prawdziwy problem pojawi się, gdy nie było Was na przykład dobę lub cały weekend, a tak się przecież może zdarzyć. Załóżmy, że wychodzicie w piątek i godzinę po Waszym wyjściu czy wyjeździe jest awaria prądu, która zostaje usunięta w sobotę czy w niedzielę. Wracacie w niedzielę i co widzicie? No, obawiam się, że po takim czasie jednak yy, będzie potrzebny pogrzeb i restart. Jeśli filtr wyrzuci naprawdę do wody sporą ilość yy, martwych bakterii, to prawdopodobnie ryby tego nie przeżyją. Woda skiśnie, woda będzie zatruta zwyczajnie, więc yy, tutaj już ratunku prawdopodobnie nie ma. Ale z drugiej strony awarie prądu nie zdarzają się aż tak często, a przynajmniej długotrwałe awarie prądu nie zdarzają się aż tak często. Więc myślę, że filmik bardziej jest teoretyczny niż przyda się w praktyce. Dzięki.